Czy wiesz, że w starożytnym Egipcie w grobowcach umieszczano małe figurki o kształcie mumii o nazwie uszebti? Ich rolą było odpowiadać oto jestem na wezwania zmarłego, by wykonywały dla niego pracę w zaświatach. Uszebti w dosłownym tłumaczeniu oznacza odpowiadający. Figurki mogły być wykonane z różnych materiałów, drewna, gliny, a nawet kamienia. Co ciekawe, figurki gliniane produkowano masowo, co czyniło je dostępnymi dla każdego. Wiele z nich nosiło imiona i tytuły osób, dla których były przeznaczone, a niektóre opatrywano inskrypcjami z Księgi Umarłych zawierających zaklęcia i obowiązki do wykonania w zaświatach. Wyobraźcie sobie, że niektórym zmarłym towarzyszyło aż trzysta sześćdziesiąt pięć figurek, jedna na każdy dzień roku. Figurki te znajdowano w grobowcach zarówno królewskich, jak i tych należących do niższych warstw, zwykle w specjalnych skrzyniach przypominających domy lub kaplice. Niektóre były tak wyjątkowe ze względu na użyte materiały, że były zamykane w sarkofagach wraz ze zmarłymi. Zachęcam do obserwowania kanału.